W 2018 roku miałeś zdarzenie nad Wisłą na urodzinach koleżanki. Czy to jakoś się zakończyło? Bo wy wtedy, to było pobicie nad Wisłą i wy wtedy byliście na policji i pytanie, czy to jakoś się zakończyło?
Była już rozprawa, nawet kilka w tym temacie. Ja za bardzo nie chciałem i ze względu na, mimo wszystko, ze względu na szacunek tej drugiej osoby, która tego czynu dokonała, i też jakby na rodzinę tej osoby i też na... Mam jakiś szacunek i nie chciałem tego roztrwaniać w internecie też, żeby ludzie linczowali tę osobę.
Mhm.
Była to rozprawa, w sumie rzecz biorąc nawet nie wiem, jak się zakończyła. Chyba z tego co wiem, to upomnienie i jakby jakieś tam konsekwencje typu, że ewentualnie poprawczak, tak? W sumie to za bardzo nie wiem, bo też jakby to dotyczyło też Romka, też mojej koleżanki. Sprawa była tak dawno temu, że szczerze powiedziawszy nie wiem, jaki dokładnie był finał, ale wiem, że już była rozprawa i już jest jakby to zakończone na zasadzie, że ta osoba musiała się faktycznie pofatygować do tego sądu, dostała reprymendę od tego sądu, więc wydaje mi się, że to jest i tak już wystarczająca nauczka. Tak samo przykładowo wizyta na komisariacie. Myślę, że te wszystkie czynności na pewno dadzą do zrozumienia tej osobie, co się wydarzyło.